Hejka, z tej strony Natix i w dzisiejszym filmie, moim pierwszym filmie w ogóle, który nagrywam na YouTube, <clears throat> chciałabym Wam się troszkę przedstawić, opowiedzieć Wam trochę o sobie i o kanale. Na pewno będę się zacinała albo właśnie robiła coś w stylu M, Y i tak dalej, gdyż no pierwszy raz nagrywam film <laughs> taki, który później wrzucę na YouTube'a i będzie mi po prostu troszkę, będę się po prostu troszkę stresowała. Ale mam nadzieję, że nie będę jakoś strasznie się zacinać. Ten film raczej będzie krótki, bo po prostu chciałabym Wam troszkę o sobie powiedzieć i ogólnie o jakichś zasadach, które będą panować na tym kanale, czy coś w tym stylu. No i tyle w sumie. Z samego początku chciałabym tylko jakby wspomnieć, że ten film miał wyjść troszkę inaczej niż do końca wyszedł. Chciałam, żeby był w innej formie, takiej bardziej śmiesznej w ogóle, ale no niestety nie jestem w tym za dobra. Dlatego wygląda właśnie tak, ale mam nadzieję, że to nie będzie Wam jakoś bardzo przeszkadzało i że też będzie się go fajnie i przyjemnie oglądało. Na dole, jeżeli słyszycie, ogólnie jeżeli słyszycie jakieś dźwięki, to bardzo Was przepraszam, ale no ogólnie mieszkam w domu z rodzicami, siostrą i pieskiem, więc no wiadomo, że różne będą dźwięki. Słuchaj, teraz mój tata ogląda telewizor i w ogóle się tłuczą troszkę, więc no będą słychać różne dźwięki, ale mam nadzieję, że to nie będzie też jakoś bardzo uciążliwe. Ja się zamknęłam na klucz i starałam się właśnie jakoś tak bardziej spróbować to wszystko nagrać, żeby było bardziej w ciszy i mam nadzieję, że właśnie tak będzie wyglądać, że będzie po prostu nie będzie zbyt, będzie słuchać mnie, a tych wszystkich innych dźwięków nie będzie słuchać. I jeszcze ważna rzecz, później też o tym wspomnę, albo w sumie już nie, ale to też jest ważne, nie mam mikrofonu. Nie mam mikrofonu, gdyż nie chcę YouTube'a traktować jakoś bardzo na poważnie. Chcę, żeby to była taka moja pasja, hobby, które mogę po prostu wykonywać, bo to YouTube to będzie takie po prostu połączenie wszystkiego, co lubię robić. Nagrywanie na przykład takich rzeczy, vlogów i w ogóle granie w różne gry, moje hobby różne. No i później jeszcze montowanie, to też się stało ostatnio moim hobby, więc ogólnie to będzie połączenie tych wszystkich moich pasji. Dlatego nie chcę tego traktować jakoś bardzo na poważnie, a mikrofon kosztuje dość sporo, a mam inne rzeczy, na które chcę wydać te pieniądze, które posiadam, dlatego mikrofonu nie kupię, ani kamery, gdyż nie chcę się ujawnić, nie chcę ujawniać swojej twarzy.
To też jest dość ważne, no bo po prostu nie czuję się zbyt komfortowo tak pokazując swoją twarz na przykład na filmach, a ja sama nie jestem jakąś wielką fanką robienia sobie selfie. Jeżeli wyglądam ładnie moim zdaniem, to wtedy sobie robię selfie, ale jeżeli nie, no to nie. A wracając do sprawy z mikrofonem, nie mam mikrofonu, więc będę po prostu mówić z telefonu i mam nadzieję, że też to będzie porządnie i fajnie jakby brzmiało, że też mnie będzie porządnie słychać. A teraz może przejdźmy do takiej sprawy bardziej technicznej. Mam trzy intra, boże, trzy przywitania, które chciałabym jakby umieścić w swoich filmach. Chciałabym jedno z nich umieszczać w swoich filmach na sam początek, ponieważ no, takie przywitanie wypadałoby mieć chociażby na początek właśnie samego nagrywania. I to jest tak, pierwsze to jest strzała z tej strony Natix. Nie pytajcie, czemu strzała, podłapałam od takiej jednej osóbki z Wattpada. <laughs> Więc no, jest strzała z tej strony Natix. Później mamy hejka z tej strony Natix lub tutaj Natix. Częściej będę chyba korzystać z tutaj Natix. I to jest chyba przywitanie, w którym nawet w dzisiejszym odcinku się przywitałam i w sumie bardzo mi leży, jest nawet fajne. No i ostatnie, kolejne, no ostatnie, to jest hejka naleśniczki, tutaj Natix, to jest takie troszkę, to naleśniczki, tak, no to troszkę bym powiedziała cringe'owo to brzmi, ale no. Więc jeżeli ktokolwiek to ogląda, jeżeli będzie ktoś chciał napisać komentarz, to jeżeli ktoś będzie chciał napisać komentarz, to bardzo bym prosiła, żeby też zamieścił tam informację, które intro bardziej mu się podoba, intro, no przywitanie, które przywitanie bardziej mu się podoba i które bym mogła używać w swoich filmach. Ja chyba się zdecyduję na hejka tutaj Natix, ale no wy też możecie wybrać. I teraz też taka informacja, może Wam opowiem, dlaczego akurat Natix Pancake i skąd ta nazwa kanału. No, a stąd, że Natix. Ogólnie ja mam na imię Natalia, co bardziej się teraz powiem o tym i o jakichś informacjach podstawowych o sobie, ale mam na imię Natalia. No i to mi tak podpasowało Nati. To jest taki skrót, który często ludzie do mnie po prostu ludzie używają go do mnie po prostu w moją stronę, mówią do mnie Nati, bardzo często lub Natka, no ale częściej Nati, no i po prostu tak uznałam, że Nati i na końcu jeżeli dodamy X, to będzie Natix. Ja ogólnie miałam parę nazw takich po prostu, nie wiem, czy to na Instagramie, czy na Wattpadzie, gdzie właśnie X miałam na końcu, więc uznałam, że to X będzie ze mną już do końca, nawet tutaj na YouTubie. Dlatego Natix. No i pancake, dlatego że moim ukochanym daniem są naleśniczki i gdybym ja nie mogła jeść naleśników, to bym naprawdę była bardzo smutnym i rozżalonym człowiekiem, ponieważ naleśniki to jest najpiękniejsza rzecz, którą kiedykolwiek jadłam i po prostu uwielbiam naleśniki, a po drugie to fajnie brzmi Natix Pancake, jej! <laughs> Więc dlatego taka nazwa i tak zdaję sobie z tego sprawę, że jest wiele osób, które również nazywają się, mają nick Natix, ale pomińmy ten fakt. <laughs> Wydaje mi się, że to i tak jest dość spoko, bo na przykład wiele osób też, nie wiem, nazywa się z czymś z gacza w nazwie, czy coś takiego i to jest masa osób, dlatego ja nie chciałam tego robić, chociaż na moim kanale i również będzie się pojawiało gacza. W małym stopniu, ale będzie, gdyż to też jest taka trochę gra, do której mocno się przywiązałam. Więc ogólnie taka nazwa, bo chciałam być bardziej oryginalna, ale też wiem, że nie jestem do końca, bo dużo osób ma też taką nazwę na YouTubie, czy to na innych social mediach. Ale ogólnie wydaje mi się, że jest chyba ta nazwa ok i mi się podoba i raczej jej zmieniać nie będę. Okej, a więc może przejdźmy teraz do takich informacji podstawowych o mnie, jakichś takich po prostu informacji, których się troszkę o mnie dowiecie. Po pierwsze, jestem Natalka. Szczerze powiedziawszy, nie lubiłam tego imienia, kiedy byłam troszkę młodsza. Teraz bardzo mi się ono podoba i w sumie nie chciałabym go zmieniać, tak jakoś mam do niego sentyment, tak jakby, więc to imię jest naprawdę moim zdaniem ładne. No i tak, mam na imię Natalka po prostu. I nie lubię, jak ktoś do mnie mówi na przykład Natalia. No nie przepadam za tym, wolę jak ktoś mówi do mnie Natka, Nati, Natalia, Natalka, przepraszam. A właśnie ktoś mówi Natalia, to jest tak, no trochę, no nie lubię tego za bardzo, tak się czuję wtedy tak poważnie, a ja nie lubię się czuć poważnie, wolę wszystko na wesoło. <laughs> Nie no, żartuję, ale no, to jakoś tak mi nie pasuje to Natalia. Mam lat 13 i wiem, że po moim głosie mogę brzmieć, jakbym miała z 12, 11, ale naprawdę mam lat 13. No i wydaje mi się, że no, też po moim sposobie wypowiadania czasami bardzo często powtarzam słowa, albo po prostu używam jakichś bardzo pospolitych i czasami w ogóle przekręcam słowa. Więc no, ogólnie tak będzie, ale mam nadzieję, że to wam nie będzie jakoś bardzo przeszkadzać i że zrozumiecie, że ja po prostu też czasami się plączę. Ale tak, lat mam 13, czyli w sumie od 28 sierpnia, gdyż to właśnie w ten dzień mam urodziny. Mogę już legalnie nagrywać na YouTubie, gdyż YouTube jest nagrywanie na YouTubie, posiadanie kanału na YouTubie, jeżeli jest na mnie jakby założone, a nie dla rodziców na przykład, na rodziców, to wtedy mogę od 13 lat go mieć, więc i cieszę się. Więc to są takie podstawowe informacje o mnie. Jestem na pewno też weebem. Wolę bardziej określenie otaku, gdyż weebem takim do końca nie jestem, ale weeb to jest taka osoba w takim prostym tłumaczeniu, taka osoba, która bardzo się przywiązuje do jakichś seriali, filmów, która bardzo je przeżywa, która bardzo je lubi ogólnie.
Tak samo do różnych książek, jakichś opowiadanek i tego typu rzeczy. No i tak, jestem weebem, bo też mam parę takich kochanych kreskówek czy książek, które bardzo się w nie angażuję w fandom, ale jestem bardziej otaku. Otaku to jest osoba, która bardzo, bardzo lubi anime, mangi i dużo ich już w życiu jakby oglądała, przeczytała. Ja powiem Wam, że mam około 15 mang, wiem, że to jest dość mało, ale no. A anime oglądałam około 50, coś takiego, czyli dość, dość mało, ale no, wydaje mi się, że jest wystarczająco, nadal się w tym rozwijam. No i jestem otaku. <laughs> Wiele osób, jak o tym mówiłam, to tak się troszkę odwracało ode mnie, takie... No, zachowuje się tak trochę, jakby ich po prostu dziwiło, że jestem otaku i że lubię właśnie anime i mangi, ale mi się wydaje, że teraz dużo osób właśnie nagrywających na przykład na YouTubie też jest tak trochę otaku, więc mam nadzieję, że to nie będzie jakiś problem dla Was. No i co? No i co więcej? No chyba tyle. A teraz może informacje kanałowe. Jej. Na kanale ogólnie będą się znajdywać takie rzeczy, jak te właśnie jakieś gry, może vlogi. Na pewno będą vlogmasy od grudnia, ale nadal nie będę pokazywać twarzy. Jakieś takie odcinki pocieszowe, coś, no, nie wiem, w stylu ulubieńców albo coś takiego, wiecie, o co mi chodzi. No i chyba tyle ogólnie. Jeżeli chodzi o właśnie to, co będę nagrywać, no i na pewno też będą gry, no to już o tym chyba wspominałam. Co jeszcze będzie na moim kanale znajdowało, co jest też ważne, to jest to, <clears throat> że ogólnie nie będę się starała wrzucać filmów codziennie, bo zastanawiałam się nad daily, ale to było dla mnie zbyt męczące i trudne, a po drugie też mam dość sporo nauki, dlatego nie chciałam się bardzo przemęczyć z tymi daily, ale mi się wydaje, że ogólnie mogłabym spróbować kiedyś, więc ogólnie, no, to są chyba takie bardzo podstawowe informacje. Też dla mnie bardzo ważne jest opis ogólnie, więc jeżeli byście tam zaglądali, to byłoby mi bardzo miło. Ogólnie w moich filmach też będzie dość często jakaś muzyka, więc też będę się starała wszystko ogarnąć, żeby nie było żadnych praw autorskich i będę się starała tego jak najbardziej, bo nie chcę, żeby mi filmy usuwali. No i mam nadzieję, że tak będzie, że uda mi się. No i jeszcze jeżeli chodzi o regularność, to ja nie jestem zbyt regularna. Postaram się wrzucać 3-2 filmy w tygodniu. Wydaje mi się, że to nawet spoko liczba, spoko opcja i dość fajnie wybrałam jakby, żeby to było tak spoko, żebym ja miała co <laughs> robić i co wrzucać i żebyście wy mieli co oglądać. No i co? No i no z regularnością tak średnio u mnie będzie, ale postaram się właśnie te filmy wrzucać. Też nie mam wielkich możliwości, bo nawet jeżeli program mam spoko do montowania i na laptopie, i na telefonie, i tak samo mam program fajnie do nagrywania ekranu laptopa. No i mój telefon też fajnie nagrywa. Ogólnie jeżeli jest światło dzienne, bo jeżeli jest taka lampa zaświecona, to tak średnio, no ale to nieważne. Ale wydaje mi się, że na razie te nagrania będą spoko jakości, na pewno to się polepszy, ale na razie będzie chyba tak w miarę dobrze. No i co jeszcze? No i pamiętajcie o tym, że w moich filmach też będzie dużo jakichś moich przeżyć i dużo shitpostingu, więc to też będzie. No i chyba już tyle. Chyba tyle wszystkie informacje, które chciałam wam powiedzieć, powiedziałam, więc może tylko na koniec jeszcze się z wami tak oficjalnie przywitam. Cześć, jestem Natalia i zaczynam nagrywać na YouTubie. Zaczynam tworzyć kanał. No i to tyle. Do zobaczenia. Na pewno do zobaczenia do mojego kolejnego filmu. Zakładam, że będzie chcieli lista koni na Star Stable. Więcej się dowiecie oczywiście, jeżeli będziecie śledzić mój kanał i oglądniecie ten film. Dlatego ja już będę kończyć. Do zobaczenia.